Jesteśmy tu na ziemi w tym życiu, aby doświadczać i wzrastać duchowo. Wiąże się to z bólem, ciężkimi doświadczeniami, zranieniami. Przez tego typu lekcje, gdy należycie je przerobimy, nasza dusza niesamowicie wzrasta. Życie na tej planecie jest darem, jest przywilejem, bo tylko tu możemy tak pięknie wzrosnąć, rozwinąć się. Nasuwa się pytanie, jak zrobić, żeby konflikty, które pojawiają się na drodze naszego życia, przeżyć należycie, przerobić, wyciągnąć z nich lekcję i doświadczyć spełnienia w życiu. Nasze życie jest bardzo cenne, a każdy z nas jest bardzo wyjątkowy. Jeżeli w życiu postępujemy niewłaściwie przeciwko sobie, to nasza dusza doznaje uszczerbków. W ochronie naszej duszy dostajemy takie doświadczenia, które powodują zawrócenie z drogi zmierzającej do wyrządzenia szkody dla duszy. Popełniamy szereg błędów bez świadomości, że jest to niewłaściwe. A wręcz jesteśmy z siebie dumni, jacy to jesteśmy dobrymi ludźmi. Tymczasem okazuje się, że nie należy w życiu zachowywać się, jakby się było pluszowym misiem, którego wszyscy kochają, tylko adekwatnie do sytuacji. Mamy dążyć do odkrycia swojej wewnętrznej mocy, bycia szanującym się człowiekiem, co wyraża się w zachowaniu i spójności tego, co myślimy, mówimy i robimy. Naszą powinnością jest przeżyć to życie szczęśliwie. Nikt tego za nas nie zrobi. W tym celu musimy zadbać o poczucie własnej wartości, miłość własną, zdrowe ustawienie granic, przestrzeganie właściwej hierarchii ważności i wiele innych aspektów. Mówiąc w skrócie, chodzi o uzdrowienie siebie, napełnienie się tym, czego ci potrzeba, uzdrowienie ran emocjonalnych, pozbycie się bagażu przeszłości, wybaczenie, oczyszczenie się z traum, oduzależnienie się od cierpienia, przeprogramowanie się na życie w szczęściu, a następnie świadome kreowanie swojej rzeczywistości. To wszystko po to, aby żyć swoim życiem według własnego planu duszy, bo wówczas otrzymuje się wsparcie z samej góry. Po takim sprowadzeniu własnego życia na właściwe tory dostajemy turbodoładowanie, a nasz los się poprawia, staje się dobrym losem. Zaczynamy kumulować w sobie swoją energię życiową, dzięki czemu mamy moc kreacji i siłę na realizację naszych planów. A gdy je realizujemy, te swoje marzenia, otrzymujemy jeszcze więcej energii życiowej. Uzdrowienie siebie jest kluczem do szczęśliwego życia. Te warsztaty, które organizuję na Bali pod tytułem Ponowne narodziny na Bali, szczególnie polecam osobom, które na większość z wymienionych przeze mnie za chwilę aspektów odpowiedzą tak. Ten wyjazd z warsztatami na Bali jest dla Ciebie, jeżeli nie jesteś w pełni szczęśliwą osobą w życiu. Często odczuwasz smutek, przygnębienie, zmęczenie, irytację lub też złość.
Brakuje Ci siły na pokonywanie życiowych zakrętów. Jesteś dla wszystkich, tylko nie dla siebie. Jesteś przeciążony, przeciążona codziennością i realizacją zadań według wysoko zawieszonej poprzeczki. Nieustannie za czymś gonisz, by być idealnym, idealną, realizować wzorowo swoje role. Cierpisz na natłok myśli, bezsenność, chcesz wszystkiemu sprostać, nie masz kontaktu z prawdziwym sobą, z prawdziwą sobą. Nie radzisz sobie z emocjami, jesteś wiecznie poddenerwowany, poddenerwowana, krzyczysz albo już nic nie czujesz, bo znakomicie wyłączyłeś, wyłączyłaś swoje ciało, aby zamrażać emocje. Dźwigasz na sobie wyrządzone ci krzywdy. Nie masz satysfakcjonujących czy też zdrowych relacji z innymi. Czujesz się wykorzystywany, wykorzystywana. Poświęcasz się, a następnie popadasz w zgorzknienie, bo nie otrzymujesz należytej wdzięczności za swoje poświęcenie. Sabotujesz się i prokrastynujesz. Czujesz, że wewnętrzna część ciebie cierpi. Rozpamiętujesz przeszłość i martwisz się o przyszłość. Przedstawię Ci teraz program warsztatów, przez które przeprowadzę Cię w taki sposób, żebyś powrócił, powróciła z Bali jako nowonarodzona osoba. W programie zatem oczyszczenie się z programów i zmiana przekonań, uwolnienie się od karmy i zobowiązań karmicznych, dezaktywacja programów zniszczenia, czyli tego, jak uszkadzamy struktury duszy, identyfikacja i pozbycie się złodziei energii życiowej, integracja cienia, uzdrowienie relacji z rodzicami, określenie Twojej osobistej drogi życiowej, określenie Twoich wartości i standardów, nauka zaspokajania potrzeb emocjonalnych, uleczenie ran emocjonalnych, uzdrowienie traum, błogosławieństwo i zasilanie rodowe, nauka stawiania granic, sekret udanych relacji, zastosowanie kodów mądrości Gregga Bradena, kumulowanie energii życiowej i doładowywanie jej, prawdziwe poznanie siebie, swoich potrzeb, talentów, potrzeby serca, wprowadzenie ciała w fazę zdrowienia i harmonizacji każdej komórki i organu, otwarcie serca na wartościowe relacje, zasady formułowania intencji, dostrojenie się do potencjału tego, czego pragniesz, techniki kreacji życia z przestrzeni quantum i z piątego wymiaru. Weź tylko ze sobą zeszyt w ładnej okładce, długopis i słuchawki do telefonu. Dlaczego akurat poruszam ten temat uzdrowienia siebie na Bali? W momencie, gdy oderwiesz się od swojej codzienności, pozwolisz sobie na relaks, to treści, które będziesz przyjmować, jak i wykonywana przez ciebie praca przyniesie o wiele lepsze korzyści, niż gdybyś ten kurs przerabiał, przerabiała samodzielnie w domu między jednym obowiązkiem a drugim.
Kolejnym aspektem jest to, że pokażesz wszechświatowi, że pozwalasz sobie na relaks, dajesz sobie, inwestujesz w siebie i tym samym otrzymasz więcej takich sytuacji, w których będziesz dostawać to, co sprawia tobie radość i dzięki czemu wzrastasz. Dzięki pracy, którą podejmiesz, dzięki relaksowi, przestawisz swoje komórki z fazy przetrwania lub ucieczki na fazę kreacji, a tym samym zyskasz większą łatwość w kreowaniu życia, jakiego chcesz. Warsztaty będą w różnej formie. Między innymi będzie część wykładowa, gdzie będę prezentować treści do przyswojenia na poważnie, jak i na wesoło. I będzie część praktyczna. Posłużymy się takimi technikami jak techniki kwantowe, theta healing, przeprogramowanie podświadomości, praca z wewnętrznym dzieckiem, techniki uzdrawiania traum, technika transformacji emocji, medytacja w ruchu, elementy ustawień systemowych, zastosowanie kodów mądrości, medytacja uwalniająca od karmy, afirmacje leczące serce, medytacje relaksujące, oczyszczające, uwalniające przeszłość, radykalne wybaczanie, świadomy oddech, koherencja serca, uziemienie, szamańskie połączenie się z ósmą czakrą, technika kreacji z przestrzeni quantum, medytacja kreacji z piątego wymiaru, technika otwarcia serca. Niektóre medytacje będą prowadzone na żywo, a inne zostaną przekazane w pliku audio do wykonania samodzielnie w odpowiednim momencie. Wykorzystamy do naszych warsztatów salę warsztatową, jak również będziemy pracować i medytować na przykład na plaży. Między innymi będziemy wykonywać poranną medytację połączoną z relaksacją, a o zachodzie słońca również będziemy działać i medytować. Wykorzystamy środowisko naturalne i żywioł, jakim jest woda, bo właśnie w morzu odbędzie się medytacja oczyszczająca z użyciem tego żywiołu. W pięknej scenerii, o bajkowej urodzie wyspy, przejdziesz warsztaty, po których narodzisz się na nowo. Powołasz do życia najlepszą wersję siebie, pełną wigoru, szczęścia, spokoju i życzliwości. Staniesz się osobą pewną siebie, z lekkością realizującą swoje marzenia, w pełni czującą radość z życia. Będziesz nie do zatrzymania. Doładujesz się do życia w pełni i poczujesz wewnętrzną swoją moc. Przygotuj się na to, że po powrocie twoi bliscy cię nie rozpoznają. Będziesz inaczej widzieć świat dzięki poszerzeniu twojej świadomości.
Co również będzie widoczne na Twoim ciele, bo wrócisz odmłodzony, odmłodzona. Poprawisz swój los, powrócisz do siebie, odkryjesz swój wewnętrzny diament. Będziesz żyć w zgodzie ze sobą, w prawdzie i w tak głębokim poczuciu miłości i szczęścia w sercu, które nawet za $1 000 000 byś to kupił, kupiła, żeby móc to poczuć. Program naszego wyjazdu na Bali znajduje się w oddzielnym załączniku i zapraszam do jego zobaczenia. Zapraszam bardzo gorąco do udziału w tych warsztatach, bo oprócz tego, że będziemy na przepięknej wyspie, gdzie samo piękno przyrody nas zauroczy, gdzie będziemy doświadczać cudownych chwil i oglądać i dzieła sztuki, i dzieła natury, to dam Ci olbrzymią wartość, jaką są opracowane przeze mnie warsztaty. Bo tego typu warsztaty spowodują, że Twoje życie się poprawi, Twój los się poprawi i będzie to trwała zmiana, dlatego że popracujesz nad zmianą swoją wewnętrzną. Jeżeli zrobisz to dobrze, to zostanie to mocno ugruntowane w Twojej energii, w Twojej psychice i w Twojej podświadomości. Zmienisz swoje oprogramowanie, zmienisz swoje kody zapisane w podświadomości i wrócisz do domu, a następnie będę czekać na wiadomość od Ciebie, w której poinformujesz mnie o cudach Twojego nowego świata, Twojej nowej rzeczywistości, bo tak się dzieje. O tym informują mnie osoby, które korzystają z moich warsztatów, z moich sesji indywidualnych, gdzie mogę każdego dnia doświadczać razem z nimi tego, jak działa wszechświat, jakie cuda na nas czekają. Tylko musimy wiedzieć, jak po nie sięgnąć i jak uczynić w sobie jakie zmiany, żeby to było trwałe, żeby ta nasza zmiana była trwała nie tylko na chwilę, tylko żeby powodowała zmianę naszego losu. Jest to niesamowite móc Wam towarzyszyć w Waszym rozwoju, w Waszym rozkwicie, widzieć to wszystko, bo wystarczy nam tylko właśnie odrobina wiedzy, czyli danie tej wędki, żebyście mogli już sami dalej łowić ryby. A jeżeli chodzi o ryby i Bali, to będziemy tam naprawdę sobie snurkować, nurkować, w zależności jak będziecie chcieli, ale obcowanie z tamtą przyrodą, w tamtym miejscu, gdzie energia tego miejsca jest bardzo wysoko, to naprawdę otworzą się również energetyczne pułapy przed nami, żeby pięknie doświadczać nowej rzeczywistości, żeby pięknie przepracować to, co już nam nie służy, pozbyć się tego w sposób mądry. Nie wystarczy zamieść pod dywan. Więc zapraszam Cię bardzo gorąco do udziału w tych warsztatach, bo po nich nic już nie będzie takie samo, tylko lepsze, o niebo lepsze.